Witam Państwa bardzo serdecznie. Aktualnie znajdujemy się w Warszawie. W tym mieście można spotkać ciekawe i nietypowe obiekty. W dzisiejszym filmie udam się do jednego z nich. Zdecydowanie zasługuje na to, żeby uwiecznić go w tym stanie na moim kanale. Chciałbym jeszcze przypomnieć, że możesz zasubskrybować mój kanał, klikając taki sam czerwony przycisk tam na dole. Będę bardzo wdzięczny. Pomoże mi to w rozwojowi tego kanału. A teraz, nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Witam Państwa w głównym wydaniu Kuriera. W dniach budowy na Bemowie otwarto wielkie centrum handlowe. Inwestycja w całości sfinansowana przez polski kapitał.
Tempo budowy było zawrotne. W połowie lipca wmurowano akt erekcyjny pod przyszłą inwestycję, a dziś po 5 miesiącach przecięto wstęgę. W uroczystości udział wzięli m.in. prezydent Marcin Święcicki, wojewoda Zdzisław Tokarski, przedstawiciele gminy Centrum, gminy Bemowo oraz mieszkańcy Warszawy.
Wyłącznie przez kapitał polski. 5 lat temu, jak się zaczął nowy ustrój w Polsce, przyszły tutaj sieci handlowe zagraniczne i zaczęły budować duże domy towarowe czy centra i okazało się, że te inwestycje bardzo chwyciły. Makro Cash and Carry, Kit, Gilla, inne.
Centrum handlowe Bemowo zostało otwarte 16 grudnia 1995 roku. Obecnie znajdują się tu warsztaty samochodowe, punkt sprzedaży i serwisu telefonów komórkowych, chińska restauracja, restauracja sushi, szkoła tańca czy ośrodek szkolenia kierowców. Ale poza tym wydaje się, że większość lokali stoi pustych. Najpierw zwiedzę dół, a na końcu udam się na piętro.
Tutaj można było kiedyś zamówić okna na wymiar. Tutaj jest sklep sportowy jeszcze czynny. Teraz przejdę tą alejką. Ta roślinność wkomponowana w środku centrum pewnie sprawiała dobre wrażenie w 95 roku. Centrum przypomina duży zadaszony bazar, a nie galerię handlową. W większości do budowy tego obiektu wykorzystano dużą ilość blachy i plastiku, a podłoże jest wyłożone kostką brukową. Zadbano też o to, aby wkomponować w niektórych miejscach obiektu strefy, gdzie rosną duże krzewy. Architektura tego budynku wzbudza dziś mieszane uczucia. W pasażach można dostrzec ogrom nieczynnych lokali. Są już widoczne nieznaczne ślady wandalizmu, mimo rozmieszczonych gdzieniegdzie kamer. Duże znaczenie ma to, że jest to teren otwarty, nieogrodzony i można tu przyjść o każdej porze dnia i nocy.
Jak wyczytałem w internecie, tuż obok tego przybytku znajdował się komercyjny plac zabaw. Komercyjny, czyli pewnie trzeba było płacić pieniądze, aby skorzystać z tego placu. Aktualnie znajduje się tu tylko trochę piasku i stara latarnia. Zostało mi jeszcze tylko sprawdzić, jak to wygląda na górze. Jest otwarte. Tu mamy szkołę tańca i naukę angielskiego dla dzieci i młodzieży. Toaleta. Zamknięta toaleta, tu jeszcze mamy obok drugie drzwi. Również są zamknięte. W tak dużym centrum tylko jedno WC i w dodatku zamknięte. Dobra, ja już słyszę, że zaczęło padać, także będę kończyć ten film w tym miejscu. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał, zostawić jakiś komentarzyk oraz zachęcam też do odwiedzenia mojego Instagrama, jedyny w swoim rodzaju. Na razie.